Diablo dwa. Dziennik Horazona. Poszukiwacze grobowca Talrasza znajdą go za portalem. Ale wiedzcie, że połyskujące glify zapisane tutaj w mym tajemnym sanktuarium są znakami sześciu fałszywych grobowców. Brakujący siódmy znak oznacza grobowiec Talrasza, najpotężniejszego z Horadrimów. O, była to wspaniała, choć krótka chwila, kiedy klany magów odrzuciły podziały i razem stanęły przeciwko wspólnemu wrogowi. Horadrimowie nieubłaganie ścigali trójcę przez opuszczone Imperium Wschodu, a nawet przez niezbadane krainy Zachodu, pozostawiając ręce Archanioła Tyraela nieskalane. Przypuszczając, że trójca została pokonana, skłócone bractwo zaczęło się rozpadać. Porzuciwszy swe święte zadanie strzeżenia trzech kamieni dusz, zdesperowane klany magów zaczęły walczyć między sobą. Spór ten nie tylko doprowadził do rozpadu ich zakonu, ale także wzmocnił zło pogrzebane przez nich pod ziemią.